Wiedza sama w sobie jest pewną wartością, która buduje człowieka, buduje człowieczeństwo, poszerza jego horyzonty. I tutaj przede wszystkim, gdy mówimy o historii tak odległej, to jest bardzo wiele tajemnic przed nami, jest wiele rzeczy niewyjaśnionych, poruszamy się często w kręgu hipotez i rzeczywiście taka wiedza może się chwilami wydawać bardzo niepraktyczna, niefunkcjonalna na co dzień.
Już za chwilę przeniesiemy się do czasów Piastów.
Natomiast kiedy spojrzymy na taką rozległą perspektywę dziejów, to rzeczywiście epoka, którą nazywamy może nie do końca szczęśliwie średniowieczem, bo to tak jakieś średnie może wydawać, nie najbardziej atrakcyjne, jest to epoka fundamentalna dla ukształtowania się świata, w którym dzisiaj żyjemy.
Do najważniejszego aspektu formowania się państwowości Polan, dynastii Piastów, które dały początek pierwszej Polsce. Aspekt militarny był niezwykle istotny w czasach pierwszych Piastów.
Są miejsca na przykład na mapie wyznaczone, centra administracji, budowania jakiegoś świata zorganizowanego, gdzie widać, gdzie jest jakieś prawo, lewo, góra, dół, jakieś granice, jakieś centra.
Aby utrzymać władzę na danym terytorium w okresie wczesnego średniowiecza należało posiadać odpowiednio liczne i odpowiednio szkolone wojsko.
To właściwie w znacznej mierze przetrwało z tamtych czasów. I to już jest taki bardzo prosty przykład pokazujący, jak społeczność ludzka organizuje swoją przestrzeń życiową i właściwie jest to dziedzictwo z pokolenia na pokolenie przekazywane, pielęgnowane.
Takie wojsko też posiadali pierwsi Piastowie. Dzięki temu mogli utrzymać dynastię u władzy i terytorium w swoich rękach, odpierając ataki sąsiednich wrogich państw.
Zawsze jest jakieś poczucie tożsamości, skąd jestem. Te tożsamości są bardzo często złożone, bo przecież przez stulecia, przez wieki zmieniali się często gospodarze, narody, które mieszkały na danym terytorium, kształtowały się te narody.
Piastowie zasadniczo już od zarania swego panowania musieli stawiać czoła przeciwnikom zarówno z zachodu, jak i ze wschodu.
Dzisiaj mamy na przykład przesunięcie granic bardzo wyraźne po 1945 roku, dzisiaj to skutkuje i bardzo często się uczymy niejako tego dawnego dziedzictwa, poznajemy bogactwo.
Już za czasów Mieszka Pierwszego dochodziło do wojen z państwem wschodnio-frankijskim, czyli dzisiejszymi Niemcami, którzy zachodnie rubieże państwa Piastów chcieli zdobyć pod swoje panowanie.
I w ten sposób chociażby przekazywane są takie wartości jak szacunek dla innego człowieka, dla innej kultury, dla obcego świata, ale też niesamowicie ważną rzeczą dla rozwoju człowieka jest po prostu ciekawość. Jest to, że się chce poznać coś, czego na co dzień się nie widzi. To jest właśnie człowieczeństwo, to jest humanitas, to jest to, czym my żyjemy. Człowiek bez takich odniesień, bez takiego szerokiego spojrzenia w zasadzie jest taki, no powiedzmy, nierozwinięty jako człowiek, jako osobowość.
I także ze wschodu za czasów Bolesława Chrobrego nie była to prowadzona wojna Rusią Wrocką.
I dlatego wiele można by wskazywać takich argumentów, dla których warto sięgać w przeszłość, żeby po prostu tworzyć prawdziwą kulturę, kulturę, w której nie brakuje niczego, w której się korzysta z dziedzictwa, z przodków, ale to brzmi może czasem nawet tak górnolotnie.
Bolesław Chrobry zdołał zdobyć Rzym. Potrafił jednocześnie prowadzić skutecznie wojnę zarówno z Niemcami, królem Henrykiem jak i bogatą i potężną Rusią Rosją.
Także może też bym powiedział o takich prostszych sprawach, bo kiedy widzimy chociażby rozwój technologii, prawda, tego typu rzeczy, to ta przeszłość, która jest w zupełnie innych systemach komunikacji, na przykład w systemie komunikacji opartej na symbolach, na zupełnie innym przekazie, często słownym, niezrozumiałym.
Wojskowość wczesnych Piastów zarówno jak dynastii Piastów i innych narodów wczesnego średniowiecza otwierała się głównie na piechocie.
To też jest coś, co myślę, że kapitalnie się zderza z naszą dzisiejszą cywilizacją. Kiedy widzimy wreszcie, jak inny jest świat, to taka Często antropologia się tym zajmuje, antropologia kulturowa, żeby pokazywać właściwie te różne przestrzenie życia człowieka, uczenia się czegoś innego, a poza tym no, Państwo też widzą fascynację.
Wojownika we wczesnym średniowieczu Większość wojowników była opancerzona i uzbrojona dosyć lekko. Ja bardzo proszę wojowników o ostrego, żeby wyszli w przód, żeby mógł zaprezentować dwóch
Fascynację tymi dawnymi epokami. Bardzo często widzimy jakieś gry, filmy, które odsłaniają nam ten świat. Często to jest sfera fantazji, ale to też jest coś, co stymuluje kulturę, pokazuje, jak rozwija się właśnie kultura literacka, kultura filmu, przekazu.
lekkozbrojnych wojowników z czasów Mieszka I i Bolesława Chrobrego. Dobieg jeszcze spóźniony.
To wszystko jest niezwykle inspirujące, budujące właściwie też naszą codzienność.
Jak Państwo mogą zauważyć, ci wojownicy nie są wyposażeni w nic innego poza tarczą i bronią drzewcową.
Co ważne, przekazują się wtedy bardzo często takie ponadczasowe, byśmy powiedzieli, wartości.
Oszczep i topory.
Wartości, które pokazują, czym jest jakiś etos rycerski, uczciwość, zdobywanie pewnych no, świata nawet, tak można powiedzieć, sławy, ale z drugiej strony właśnie pokazujące dbałość o to, żeby dana wspólnota była bezpieczna, żeby rzeczywiście realizowały się takie wartości typowo ludzkie.
To była podstawa uzbrojenia wojownika wczesnopiastowskiego. Tacy wojownicy stanowili trzon wojska drużyny książęcej Bolesława Chrobrego i Mieszka I. Dziękuję bardzo, możecie dojść do szyku.
Także jest pewnego rodzaju uniwersalność też pewnych wartości, na których oparto świat, w którym do dzisiaj żyjemy.
Ale byli również wojownicy bardziej zamożni, bardziej